Do drzwi?
Jeszcze patrz, jeszcze tam, jeszcze tutaj kursuje koło nas.
Ma bardzo ciężki worek z prezentami.
Słyszysz?
Ma bardzo dużo prezentów.
No. Jeszcze kursuje, jeszcze jeździ.
Prawda? Dla grzecznych dzieci i nie tylko, dla wszystkich, kto był grzeczny.
Lata tutaj. Lata ten Mikołaj tutaj koło naszego bloku.
Za długo to trwa.
Koło naszego bloku lata. No ciekawe, czy do nas przyjdzie.
No zaraz zobaczymy.
No zobaczymy. Jakby...
Tak, przymknij, bo on tutaj formę.
To, to tak rozszczelnij trochę. O. O, mogło tak być. No dobrze, dobrze.
O, słyszysz? Mikołaj się gdzieś tam śmieje na zewnątrz. Ho, ho, ho.
Ho, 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 ho.
Mówi ho, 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 szukam grzecznych dzieci.
Ho, ho, ho. Szukam grzecznych dzieci. Czy tu przyszedł do nas? A, jest tu nasz Mikołaj! Przyszedł do nas!
Witaj się.
Nie bój się! Ojej, jest! Jest! Ojoj, ojej!
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Ojejku, jejku! Ojej, jest! Przyszedł do nas!
Oj, oj,
Latał, latał i przyleciał! Latał, latał i przyleciał do nas!
oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Ojoj, oj, zmęczony Mikołaj, tak?
Dzień dobry.
Zmęczony Mikołaj. Ojej, nie szczekaj!
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Ojej, jej, jej. Mikołaj?
Święty Mikołaj?
Mikołaj?
Oj, oj.
Ojoj, oj, cicho bądź, cicho bądź.
Ja ci tam poszczekam tam, ja ci poszczekam.
O.
Czy tutaj jakieś grzeczne dzieci są?
Co?
Tak!
Czy są grzeczne dzieci?
Tak!
Tak!
No dobra.
Jestem? Jestem.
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 Jest grzeczne dzieci, jest. Ja jeszcze chyba coś w saniach mam, czekajcie chwilę.
No to
Jeszcze coś chyba w saniach mam.
Ale wrócisz do nas, Mikołaju, prawda?
Wrócę, wrócę!
przyjdzie.
Czekajcie, bo tutaj nie miało być tyle grzecznych.
Ile prezentów?
Czy są tu grzeczne dzieci jeszcze?
Tak, oczywiście.
Są, tak.
Jest.
To idę dalej po prezenty.
Jeszcze?
Ojoj, oj.
Idę po prezenty.
Ile tych prezentów?
Poszedł po prezenty święty Mikołaj?
Ojejku, jejku. Ile tych prezentów?
Tak? No, tu, tu, tu tata jest.
Prezentów.
O matko jedyna.
Ojejku.
Już wszystko?
Gdzie, gdzie te renifery?
Jak ty to przedmignęłeś, Mikołaju? Patrz, ile on musiał przywieźć do nas.
O, o, Myślicie, że wystarczy?
Wszystko już? No chyba jeszcze raz obróć.
Tak!
Czy mało?
Jeszcze raz.
Starczy.
Mało.
Mało prezentów? Idę dalej.
O ja się.
Ojejku.
Ile tych
Ali, zwariowali.
Ja chyba ci pomogę.
Ojejku.
Bartek! A ty znasz tyle piosenek?
Słuchajcie. Jeszcze jedna tam paczka była, widziałem w saniach.
Co? Nie no, bez kitu.
Y, mhm. Tam są takie dwie siatki.
Trzeba zrobić.
Wyjmij z tych siatki.
Ojej. Jejku.
Są takie ciężkie prezenty, w związku z tym no nie ma siły.
Prezenty!
Prezenty to są.
Ile tych prezentów? No teraz zobaczymy, czy są, czy,
Prezenty.
O, oj,
O.
czy wszyscy dostaną.
oj, oj.
Mikołaju, może chcesz coś zjeść?
Ciasteczko chciałbym. I
Ciasteczko?
Tam ciasteczka są w pojemniku.
mleko. Mleko i ciasteczko.
O mleko.
O, ale wymyślił.
Ciasteczka są w pojemniku tutaj, w tym.
Może kakao w ogóle. Kto to jest?
Są tam albo w siatce, albo na stole stoi pojemnik z ciasteczkami.
Chcesz iść do Mikołaja? Nie.
Nie chcę ci do Mikołaja.
A może usiądziemy Mikołajowi na kolanku?
Słuchaj. Słuchaj Bartek, powiedz mi, bo to mi pomożesz.
Co?
Czy tata był grzeczny w tym roku?
Tak.
Tata był grzeczny. No to tutaj dla taty.
Dziękuję, Mikołaju.
Kolendę?
Dla taty. Dla taty.
Kolendę, kolendę.
Dla taty.
Kolendę, kolendę zaczyna śpiewać.
Kolendę, kolendę. Kolendy później, chwilę, chwilę.
Zaczyna ko... Dobra.
To nie wiem, czy ktoś był grzeczny, czy...
Y, nie podpisałeś tego.
No nie.
Yy, to się później rozstrzygnie.
Wszystko podpisałeś.
A powiedz mi, czy babcia Ania była grzeczna?
O,
Tak.
Tak?
Była grzeczna.
A może pomożesz
A,
Bez
świętemu
to podaj
przekonania.
Mikołajowi?
babci Ani, jak była grzeczna. Podaj tam babci Ani, Bartek.
A może będziesz pomagał świętemu Mikołajowi?
Może pomożesz mi, co?
Dziękuję. Co? Chodź, pomożemy.
Pomożesz Mikołajowi?
Pomożesz Mikołajowi?
Rozdawać prezenty.
Oj, nie bardzo.
Chodź, pomożesz
Chodź,
Ojej, ojej, ojej.
Mikołajowi, chodź.
pomożemy. O, idziemy do świętego Mikołaja.
Słuchaj, a dziadek był grzeczny?
Tak.
To do dziadka zanieś to.
O, tu się przewróciło.
Ojej, dziękuję.
Dziękuję.
A babcia Wiesia była grzeczna?
Tak.
No to zanieś babci Wiesi.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ojojku.
Czekaj, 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 co my tu mamy? To, to później, a to, to, bo to jest dla Bartka. Bartek był grzeczny?
Tak.
Na pewno?
Tak.
Tak.
Tak!
No to dobra, to...
To dla Bartusia. Dasz radę tutaj. Tu położymy.
Chodź Bartek, chodź, to nie wszystko, chodź, pomożesz.
Pomożesz jeszcze świętemu.
A wujek tutaj ten był grzeczny?
Ojej, ojej.
Ojej, ojej.
Ojej, ojej, ojej. O to już daj to pan.
Był grzeczny ten wujek?
Tak.
Był grzeczny, to daj mu wujkowi temu.
Proszę, powiedz.
Proszę.
Proszę.
Słuchaj, a e, mama, tata byli grzeczni?
To.
Tak? No to zanieś im to, ostrożnie.
Tak! Weź tutaj coś ten stąd.
Już, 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 już.
Dziękujemy, Mikołaju.
Dziękujemy.
Chodź, chodź, to potrzebny jesteś Mikołajowi.
Mikołaj.
Dobrze.
Słuchaj, a ten dziadek był grzeczny, bo nie pamiętam, czy był grzeczny, czy nie.
Tak.
Tak?
Był, to zanieś dziadkowi.
Był.
Tu położę, dobra?
Oj, oj, oj.
Przejście.
Zanieś to dziadkowi, zanieś. Chwyć za sznurki.
No weź rusz się tu.
Tu za sznurki chwyć.
Jest przejście.
Za sznurek chwyć.
No weź rusz się.
I zanieś dziadkowi.
Dziękuję. Dziękuję.
Kręci, ale
Oj, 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 oj. A, a babcia Ania była grzeczna czy nie?
Tak.
Tak? To zanieś babci Ani.
Tu babcia jest. Siedzi, no.
Jest. Dziękuję, bardzo dziękuję.
Tak. Papa.
Już?
Chodź, chodź, chodź tu, chodź.
Jeszcze, jeszcze nie koniec.
A wujek Dalibor był grzeczny?
Tak.
To zanieś wujkowi Daliborowi.
Tu jest wujek.
O. Słuchaj, Bartuś, a ty byłeś grzeczny czy nie?
Tak.
To dla ciebie.
Tak?
To dla ciebie.
A, jakie, a jaka lokomo- jaką lubisz lokomotywę najbardziej?
Tomka.
Tak.
Tomka.
Tomka.
Proszę bardzo. To nieistotne, grzesznik. Ciocia Gosia była grzeczna?
Tak.
Tak, to zanieś cioci Gosi.
No szybciutko do cioci biegnie.
Proszę.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję. Oj, dziękuję bardzo.
Mamusia była grzeczna?
Tak.
Bardzo była grzeczna?
Tak.
Tak.
No.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.
Słuchaj dalej. A tata był grzeczny czy nie? Bo nie pamiętam. Tata twój.
Tu.
Był grzeczny?
Tu? Ale był grzeczny?
Tak.
O.
Tak.
Dziękuję.
Ale tata był na pewno grzeczny.
No, no, no.
Na pewno.
Nie. Na pewno to dla taty mam. Ostrożnie to. Dla taty i mamy to jest. Razem.
O, dziękujemy.
Co to jest? Oj, przewróciło się
Oj.
Oj, oj.
pudełko.
Ten tata był chyba bardzo grzeczny w tym roku, co? Ostrożnie tutaj, zanieś dla taty.
Dziękuję.
Powiedz mi, Bartek, ale tak uczciwie, ty byłeś grzeczny?
Mikołaju.
Tak.
A zaśpiewasz coś Mikołajowi?
Tak.
To zaśpiewaj.
Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami.
Nie wiem, gdzie mam dzwonek.
Dzyń, dzyń, dzyń.
Tam, no gdzie ten dzwonek?
Dzyń, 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 dzyń,
Mikołaju stary, to zapomniałeś.
Zapomniałem, gdzie dzwonek mam.
dzyń.
Nie ta pamięć.
Na ziemi gdzieś położyłeś. Na ziemi kładłeś dzwonek.
No tutaj na ziemi to ja wszystko kładłem.
No.
Dobrze. Bartek, byłeś grzeczny, to proszę bardzo, to dla ciebie.
Dziękuję, powiedz. Dziękuję.
A wujek, dla wujka Piotrusia to nie ma nic, on tam na papierosa poszedł.
Nie ma nic dla wujka.
Uważaj, tato, żebyś nie...
Ta babcia Wiesia była grzeczna?
Tak.
Na pewno?
Tak.
To zanieś babci Wiesi.
Tam jest babcia Wiesia.
No gdzie jest babcia?
Tutaj jest babcia Wiesia.
Ta Wiesia jest.
Tam, po drugiej, po drugiej.
Że tyle ludzi, wszystko się
O, tu.
Dla babci, do babci.
pomylił.
Babci Wiesi, tutaj. Tutaj. Ale Wiesia to ja, a to Ania. To babcia Ania, a ja Wiesia.
Aha, to
To dla mnie. Dziękuję bardzo.
A to będzie do herbaty.
Dziękuję.
tutaj, dobra. Tutaj nieistotne, to jest w ogóle grzesznik.
Dziękuję. No chwila, chwila.
No. Dobrze.
Wyż poszedł na papierosa, ale przyjdzie.
Dobrze.
Święty Mikołaj.
Dziadek. Dziadek był grzeczny czy nie?
Tak.
To dla dziadka. Zaniesiesz dziadkowi?
Dziękuję.
Ale pomocnik.
Z dziadkiem nie ma problemu, bo on jednego.
Jednego nie weźmiemy.
Wujek Dalibor? Wujek Dalibor grzeczny?
Gdzie jest wujek Dalibor?
Gdzie jest wujek Dalibor?
Tam.
Nie.
Tu.
Nie.
Nie.
Tam.
Tam masz, proszę bardzo, proszę.
Proszę.
Ciocia Gosia była grzeczna?
Tak.
No to zanieś cioci Gosi.
Tutaj babcia poda. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
A babcia Ania była grzeczna?
Tutaj, tak.
Jezu, jeszcze?
Tak.
No to no.
Zanieś do babci.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę.
Oj, oj, oj. Ta ciocia Gosia była grzeczna, czy była niegrzeczna?
Tak. Grzeszna była, nie była grzeczna, była grzeszna.
Grzeczna była. Zanieś to cioci Gosi.
No idź tam do cioci Gosi.
Tu chodź z tej strony, chodź z tej strony, z tej. Łatwiej będzie ci. O, tu, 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 tu.
Nie, nie, to dla cioci Gosi, to tam.
Tam ciocia.
O, tutaj, o, tutaj, o.
Tu Bartek.
Dziękuję.
A to dla wujka Dalibora.
Tutaj.
Gdzie jest wujek Dalibor?
Tutaj.
Tata ten był grzeczny chyba, nie?
Znowu?
Znowu?
Tata, tata był znowu grzeczny?
Tak.
No to zanieś to tacie.
Tata.
Tata.
A. Dziękuję.
O. A kto to gitara, gitarze będzie grał?
Mikołaju.
Jak myślisz? Kto będzie grał na gitarze?
Gitarę?
Gdzie to?
Bartuś!
Bartuś, to dla ciebie, proszę bardzo.
To dla Bartusia!
<laughs>
Wszystko twoje!
Bartuś, Bartuś, cała torba twoja jest.
Wszystko twoje! Wszystko twoje!
Wszystko twoje.
O co to?
Bartek, a jak myślisz, dla kogo to jest?